Cześć kochani, tu Gruba Ryba Lublin. Słuchajcie, wielkopłetwy, które Wam pokazywałem, jak robimy wielkopłetwa, już zaczęły nam rosnąć do takiego wieku, że już nie jedzą pierwotniaka. Zaczęły wcinać zarówno i bananowca, czyli węgorka, i zaczęły wcinać już żywą artemię. Minęło dosłownie od tarła, bo 30 kwietnia rzucałem to wszystko, przygotowywałem do tarła. W tym czasie mniej więcej wielkopłetwy się zrobiły. Jak widzicie, to już są takie rybki, które widać, że fajnie gdzieś tam sobie będą polować na artemię. Już widać, że będą śmiało rosły. Ten najgorszy okres wzrostowy dla nich minął. Nie ma ich dużo, bo powiedziałem Wam, że to było pierwsze tarło tych ryb i generalnie z zaskoczenia mnie trochę wzięły, że tak na szybko wszystko wyszło. Słuchajcie, minęło troszeczkę czasu, czyli od 30 kwietnia minęło trochę czasu. Słuchajcie, właśnie przyszykowałem wodę. Jest tutaj miękka woda wlana do akwarium. I w tym czasie po tarle para wielkopłetwów pływała sobie tutaj z moimi 333 Select w ciepłej wodzie, odżywiając się zarówno doniczkowcem, pokarmem mięsnym i jak widzicie tutaj samica, spróbuję włączyć ten, samica już ładnie nabrzmiała ikro. Słuchajcie, u wszystkich ryb, szczególnie u ryb z rodziny labiryntowców, trzeba dokonywać regularnych tarł. Jeżeli tego nie robimy, wówczas ta ikra w brzuchu samicy jest zalegana, zalega za długo i wówczas nawet jeżeli dojdzie do zapłodnienia, taka ikra nam wyjdzie, po prostu zbieleje. A w momencie, kiedy mamy regularne tarła, o widzicie brzuszek, ta ikra będzie bardzo ładnie się wylęgać i będzie bardzo duże tarło, z czego się bardzo cieszę. Zaraz te ryby odłowię do akwarium obok i przygotujemy znowu akwarium tarwiskowe.
Ryby, słuchajcie, przełowione, jak widzicie, wody jest dosłownie może 10-11 cm. Wkładam grzałeczkę i słuchajcie, znowu ta sama procedura. Nie nastawiamy żadnego bąbelkowania, tak jak tutaj. Z tego powodu, że samiec musi zbudować to gniazdo. W tym gnieździe samica się wytrze i stąd będziemy mieli młode. Tak więc wrzuciłem troszeczkę najasa. Jest to roślina taka pływająca, która daje schronienie przy okazji samicy, gdyby samiec był zbyt natarczywy. I oczywiście moja słynna pianka pływająca. Ciach. Rzucam ją na wodę, żeby imitowała już podstawę tarła, gniazda. W tym pod tą pianką samiec dobuduje tam troszeczkę swojej piany i tam zagoni samicę, która jest naprawdę już ładnie, ładnie nabita ikrą. I w tym momencie nie wyjdzie nam tak jak tutaj, nie wiem, te 30, 50 młodych może tutaj jest. Nie wiem, nie liczyłem tego, dopiero to wszystko będzie rosło. A to tutaj ten miod już powinien być znacznie większy, co Wam na pewno pokażę. Słuchajcie, przy okazji, tak jak jesteśmy tutaj na dole, pływają już młode skalary. Są tutaj skalary czarne i tam reszta wylęgu. Oczywiście od początku tutaj daję im zarówno żywą artemię, jak i bananowca. Są to najlepsze pokarmy mikro dla małych ryb i małych. Na tyle dużych, żeby mogły zjeść artemię, bo pamiętajcie, artemia wcale taka malutka nie jest. Dlatego wielkopłetw pierwszym pokarmem dla niego jest pierwotniak, ponieważ nie zjadłby artemii. Dopiero w tym momencie te moje wielkopłetwy, które tutaj widzicie, dorosły do wielkości, w której zjedzą artemię. Widzicie, te brzuszki są pełne i dzisiaj dostały artemię. I przerzucenie ich na inny pokarm już stanowi dla nich lepszą bazę pokarmową. Artemia zawiera więcej białka i ta ryba szybciej będzie rosła. Tak więc akwarium przyszykowane. Jedne, mówię, wielkopłetwy już są, drugie będą na dniach. Skalary jedne są, drugie tam jeszcze pływają w artemii. Jak widzicie, spróbuję to zbliżyć. O, widzicie, tam pływa artemia, którą wcinają te małe skalarki. Tak więc pozdrawiam, Gruba Ryba Lublin, do następnego.